Urządzenie Amica 606 CE3 440 TdYKDpHaOg(Sr to wolnostojąca kuchnia z płytą ceramiczną oraz piekarnikiem elektrycznym. Płyta ceramiczna posiada 4 pola grzejne, dwa pola pojedyncze o średnicy 14,5 cm, pole podwójne o podwyższonej mocy grzewczej oraz pole brytfanna dla naczyń o nietypowym kształcie. Panel sterujący został wyposażony w programator sensorowy TD, pozwalający na zaprogramowanie jednego spośród 15 programów gotowania, uruchomienie funkcji Eco oraz systemu czyszczenia parowego Aqualitic. Pokrętło trybu grzania pozwala na wybranie jednej spośród 12 funkcji piekarnika z wykorzystaniem wentylatora, grzałki górnej, grzałki dolnej, grilla, grzałki pierścieniowej oraz rożna. Pokrętło funkcyjne umożliwia zmianę parametrów pracy piekarnika, a pozostałe cztery pokrętła odpowiadają za regulację mocy pól grzejnych. Emalia łatwo czyszcząca, którą pokryto wnętrze komory, opuszczana grzałka oraz wkłady katalityczne jeszcze bardziej i skuteczniej udogadniają użytkownikowi konserwację sprzętu. W ściany boczne wbudowano prowadnice teleskopowe, które ułatwiają wysuwanie blach. Funkcja szybkiego nagrzewu piekarnika zmniejsza o 20% czas potrzebny na rozgrzanie urządzenia do temperatury 150 stopni Celsjusza. Do kuchenki firmy Amica dołączono blachy do pieczywa i pieczeni, naczynie żaroodporne, ruszt oraz widelec z ramką do rożna. Aby ułatwić przechowywanie załączonego wyposażenia, dodatkowo urządzenie wyposażono w szufladę na prowadnicach rolkowych.